Szczęść Boże. Posłuchajmy dzisiejszego słowa. Z Dziejów Apostolskich. Szaweł ciągle jeszcze siał grozę i dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich. Udał się do arcykapłana i poprosił go o list do synagog w Damaszku, aby mógł uwięzić i prze- przyprowadzić do Jerozolimy mężczyzn i kobiety, zwolenników tej drogi, jeśli by jakichś znalazł. Gdy zbliżał się już do swej podróży do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. A gdy upadł na ziemię, usłyszał głos, który mówił: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Powiedział: Kto jesteś, Panie? A on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań i wejdź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. Ludzie, którzy mu towarzyszyli w drodze, oniemieli ze zdumienia. Słyszeli bowiem głos, lecz nie widzieli nikogo. Szaweł podniósł się z ziemi, a kiedy otworzył oczy, nic nie widział. Wprowadzili więc go do Damaszku, trzymając za ręce. Przez trzy dni nic nie widział, ani nie jadł, ani nie pił. W Damaszku znajdował się pewien uczeń imieniem Ananiasz. Pan przemówił do niego w widzeniu: Ananiaszu. A on odrzekł: Jestem, Panie. A Pan do niego: Idź na ulicę Prostą i zapytaj w domu Judy o Szawła z Tarsu, bo właśnie się modli. I ujrzał w widzeniu, jak człowiek imieniem Ananiasz wszedł i położył na nim ręce, aby przejrzał. Odpowiedział Ananiasz: Panie, słyszałem z wielu stron, jak dużo złego wyrządził ten człowiek świętym Twoim w Jerozolimie. I ma on także władzę od arcykapłanów i więzić tutaj wszystkich, którzy wzywają Twego imienia. Odpowiedział mu Pan: Idź, bo wybrałem sobie tego człowieka za narzędzie. On zaniesie imię moje do pogan i królów, do synów Izraela i pokażę mu, jak wiele będzie musiał wycierpieć dla mego imienia. Wtedy Ananiasz poszedł. Wszedł do domu, położył na nim ręce i powiedział: Szawle, bracie, Pan Jezus, który ukazał ci się na drodze, którą szedłeś, przysłał mnie, abym przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. Natychmiast jakby łuski spadły z jego oczu i odzyskał wzrok. I został ochrzczony, a gdy go nakarmiono, odzyskał siły. Jakiś czas spędził z uczniami w Damaszku i zaraz zaczął głosić w synagogach, że Jezus jest Synem Bożym.
Dzisiaj widzimy Szawła w Dziejach Apostolskich i to wydarzenie pod Damaszkiem, które zmieniło jego życie. Przypomnij sobie dzisiaj takie wydarzenie z twojego życia, które było początkiem. Początkiem twojej drogi z Chrystusem. Patrząc na to wydarzenie spod Damaszku, można zobaczyć, jak wygląda takie wzorcowe nawrócenie. Przeżywałeś albo będziesz przeżywał jakiś rodzaj nawrócenia w swoim życiu. Popatrzmy na te kilka elementów. Pierwszy element to widzimy Szawła jeszcze nienawróconego, który co robi? Dyszy zemstą, nienawiścią. Jest tak gorliwy, że sobie trudno wyobrazić bardziej bezinteresowną nienawiść, która szuka, znajduje, wyciąga, więzi chrześcijan. Można powiedzieć, że to jest straszne. Natomiast w drodze do świętości jest taki moment, że ta pasja, jak mówią Dzieje Apostolskie, dysząca żądzą zabijania, Pan Bóg przemienił na wielką gorliwość w głoszeniu Słowa Bożego. No ale co miałby przemienić, jakby Szaweł nie miał tej pasji? I często jest tak w naszym życiu, że to nawrócenie musi być na czymś oparte. A więc te nasze naturalne pasje, chęci, pragnienia Pan Bóg w nawróceniu zmienia na coś bardzo Bożego. Trudniej jest, jak takich pasji nie znajdujemy w sobie, kiedy ich nie dostrzegamy. I mówimy sobie, o, a ja to nie mam żadnej pasji. Ja nie mam takich pasji. Więc najpierw trzeba je obudzić przed nawróceniem. Druga rzecz, Szaweł spadł z konia i przestaje widzieć. To jest to, co często w nawróceniu się dokonuje. Jeśli byśmy to potraktowali jako opis symboliczny tego, co się dzieje w naszym nawróceniu, to często czegoś takiego doświadczamy. Ziemia osunęła mi się spod stóp, zawalił mi się świat, yy, trudno znieść yy, jest ten rodzaj trzęsienia ziemi w moim życiu. To jest dokładnie to, co my wtedy... To jest właśnie taki, yy, taki schemat, tak? I co my wtedy robimy? No my wtedy popadamy w popłoch, bo nie wiemy, co się dzieje. Dotychczasowy świat nasz yy, rujnuje się, niszczy się, zawala się. Szaweł też nie wiedział, co się dzieje. Przestał widzieć. W nawróceniu często Pan Bóg yy, wysuwa nam ziemię spod stóp, zabiera nam wzrok.
Żeby nas troszeczkę tak rozprogramować od tego, do czego byliśmy przyzwyczajeni, od tych naszych schematów, przyzwyczajeń. Czyli jesteśmy tacy bezradni wobec Bożego działania. I co potem robi Pan Bóg? Mówi, pójdziesz na ulicę prostą. Więc Szaweł, który jest już znaczącą osobą, nagle ma iść na jakąś ulicę prostą. Do jakiegoś człowieka Ananiasza. Kto to jest ten jakiś tam Ananiasz? I on ma się oddać w ręce ludzi w ogóle nieznanych. I to jest szalenie trudne dla człowieka, który z jednej strony miał pasję, a z drugiej strony był samowystarczalny. Teraz Pan Bóg mu mówi, teraz będziesz należał przynajmniej e, przez chwilę w tej swojej ślepocie, e, że cię inni poprowadzą. I zaprowadzą go e, cię do jakiegoś Ananiasza, którego nikt nie zna. I Szaweł się poddaje. Kim jest Ananiasz w naszym życiu? Tak jak Ananiasz został posłany do Pawła, by przejrzał, tak Jezus postawił lub postawi przed tobą ludzi, żeby cię doprowadzili do Kościoła, żeby cię doprowadzili do Boga. Przypomnij sobie, kto był dla ciebie takim Ananiaszem na twojej drodze nawrócenia, na twojej drodze życia, który ci pokazał Pana Boga, który pokazał ci, jak się modlić, czym jest Eucharystia, jak wierzyć, czym jest wiara. Idzie, przyjmuje chrzest. Kolejny etap. Wtedy spadają łuski z jego oczu i zaczyna głosić. Bo on już odzyskał wzrok i już z tą pasją przemienioną przez Boga idzie i głosi z wielką mocą. Zostaje napełniony Duchem Świętym. Prośmy dzisiaj Pana Boga o Ducha Świętego, by każdy z nas w tym czy w innym scenariuszu, żebyśmy byli otwarci na nawrócenie, którym Pan Bóg chce każdego z nas obdarzyć. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.